Kupiłem kartę. W Ocheniu. W Ocheniu.
Kurwa.
Nie przeklinaj. Już zaczynasz? Już zaczynasz swoje, kurwa, pierdolenie, kurwa, głupot?
Udowodniłem wam, że wódki widzę.
Mieć problem? To kurwa nie ma problemu, kurwa. Się wręcz się, kurwa, się skończy. Ta twoja, kurwa, zabawa.
Ha, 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 da, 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 da. Ha, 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 ha.
Dobra, zamknij to mordę, kurwa, wreszcie.
Co powiedziałeś?
O, właśnie, widzicie. Ja mam z nim nagrywać? No to przyklina. Bożny jest, on święty jest, bożny. On w Boga wierzy. Gruba świnia. A co tobie, o, już. Dokładnie. Proszę bardzo, jestem debil. Jestem psychiczny chory debil, kurwa nienormalny. Mnie trzeba zamknąć do Choroszczy.
Ja nie powiedziałem tak. Śmiechu warte. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha.
No właśnie, widzicie, kto się śmieje.
Ha, ha, ha. Ha, ha, ha.
No właśnie jutro jadę do Choroszczy. A on tak mi załatwił.
Człowieku, odczep się ode mnie.
Komunistyczna wiedźma.
Majorka nie ma!